Metodą, która jest polecana przy psie, który wokalizuje, gdy zostaje sam w domu, to zakup obroży antyszczekowej. Ach, mówię Wam, to naprawdę fatalny pomysł w walce ze szczekaniem. Ta awersyjna metoda może po prostu pogorszyć jeszcze bardziej stan psa mający poważny problem z samotnością. Kiedyś widziałam na YouTubie taki filmik instruktażowy, jak sobie radzić ze szczekającym psem. I nie dość, że ten pies był zamykany w klatce, to jeszcze otrzymywał dawki nieprzyjemnej substancji uwalnianej z obroży. Widok był naprawdę bardzo przykry. Na mnie bardzo działają takie sceny i trudno mi się o tym opowiada. Dlatego proszę Was, nie używajcie żadnych awersyjnych metod do pracy nad problemem separacyjnym, ani w ogóle nad żadnym innym. Naprawdę nie trzeba stosować kar ani narzędzi tortur, aby nauczyć psa poprawnego zachowania. Trzeba tylko trochę chęci, czasu, cierpliwości i konsekwencji, aby wyjść na prostą. W pracy z zaburzeniami separacyjnymi przede wszystkim skupiamy się na modyfikacji zachowania poprzez ćwiczenia wychodzenia z domu, zmiany rutyny czy nauce relaksacji psa. Czasem niezbędne jest także podanie leków, które poprawią nastrój psa. Oczywiście sami ich nie wprowadzamy i tutaj konieczna jest współpraca opiekuna z behawiorystą oraz weterynarzem. W większości przypadków można się obyć bez leków, ale jeśli problem jest poważniejszy, to warto rozważyć ich stosowanie głównie ze względu na to, że jeżeli pies odczuwa dyskomfort i stres, to nie będzie podatny na szkolenie. Pamiętaj jednak, że bez pracy nad zachowaniem leki nie będą skuteczne. Tylko dobrze ułożona terapia może przynieść pozytywne rezultaty, także nie poddawaj się i walcz o swojego psa, bo nigdy nie jest za późno na rozpoczęcie pracy z psem. A jeśli potrzebujesz pomocy przy pracy nad zachowaniami związanymi z problemami separacyjnymi, to zapraszam Cię serdecznie na konsultację online. Konsultacja online bardzo dobrze sprawdza się właśnie przy tego typu zaburzeniach i podczas spotkania będę mogła Ci pokazać, w jaki sposób możesz pracować z psem i na lepsze zmienić życie Twoje oraz Twojego psa. Mam nadzieję, że wytrwaliście do końca. Jeśli tak, to dajcie znać, czy takie poważniejsze tematy Was interesują, czy może wolicie jednak coś lżejszego. Czekam na Wasze wiadomości na Facebooku i na Instagramie. Szukajcie mnie pod nazwą Truflaterapie. A jeśli podobał Wam się ten odcinek i uważacie mój podcast za wartościowy i godny polecenia, to będę wdzięczna za udostępnienie go swoim bliskim i znajomym. A jeśli słuchacie go w aplikacji podcasty na iPhone'ie, to będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie tam recenzję. Tymczasem już kończę i zapraszam Was za 2 tygodnie na kolejny odcinek. Będę tym razem opowiadać o psich łatkach. Tymczasem żegnam się z Wami i do usłyszenia w kolejnym, 7. już odcinku. Pa, pa!